Siemanko, witam na kanale Wędkarska Zajawka. Jestem właśnie u mojego kolegi nad stawem i będziemy dzisiaj przeprowadzać akcję odławiania ryb. Więc pokażę Wam, jak będzie wyglądała taka akcja i jakie ryby tutaj pływają. Sam jestem tego ciekawy, bo zupełnie nie wiem, czego mam się spodziewać. Więc zapraszam do oglądania filmiku. Zobaczcie, tak wygląda staw. Tutaj już woda jest częściowo spuszczona. Tutaj takie ciemne błotko jest, to wszędzie była woda, ale zostało już częściowo spuszczone, żeby ułatwić odłów ryb. Tu jest właśnie taki mnich, przez który spływa woda sobie. O, zaraz przyjedzie jeszcze kilku kolegów do pomocy i zabieramy się do roboty. Tutaj mamy narzędzia, które będą nam służyły do odłowu ryb. Jakaś siatka. Tutaj podbieraki. Tam jeszcze podbieraki już nad wodą mamy też. Ponton może będzie potrzebny, chociaż wątpię. Raczej powinniśmy wybrać to wszystko w woderach. No, tutaj są takie baseny, do których będziemy wrzucać wyłowione ryby. No, troszeczkę mrozek był w nocy i taki delikatna warstwa lodku się zrobiła. Siatę rozwijamy.
Siata do tenisa.
Tak, tak, tak.
Ja już nie pamiętam jak ona. To skrzydło jest jeszcze, to skrzydło.
O, to wielka.
No i tam już się zaczyna wór, nie? Tak to się idą.
I z drugiej strony z tobą od razu?
No nie, chodź tu. No, przejdziesz tam na drugą stronę.
To gdzie iść? Drugiej? Marcin!
No możesz iść z drugiej, no. A, tylko to później wejdę.
Kurwa, zapomniałem, z której strony ten wór był. Aha. To czyli wiesz co? Daj mi tamto.
Ty z tej strony.
To mi trzymaj to. No, kurwa, będzie tą siatką.
Idź, panie.
Czekaj, ja tu wejdę. A ty też dobrze było, jakbyś wszedł do wody. Bojki były u góry. No to tak jak teraz chyba. No.
Tak o?
Nie, nie, tak jak złap jak ja, puść siatkę, przejdź tu do, na moją wysokość już.
Rozłożyć ją całkiem?
Tak.
A nie lepiej tym bokiem samym iść? Nie, nie, tu jest twardo w miarę, nie? A my co, nic? Co, to przytrzymać.
Nie, nie, ja już pociągnę i zaraz będziemy zwijać. A później jak podniesiemy siatkę, to odczepiemy trochę znowu ją, bo tam widocznie.
No robi się ciężkie, nie?
Wsadziłeś tam siatkę? No, siatkę. Kratę, nie. Dobra, Rafał, one już nie przejdą. Idź tam do brzegu, żeby nie spierdalały.
Ale to i tak, zobacz, zaciągniesz w ten sposób, to nie trzeba kraty chyba, co?
No nie, nie, właśnie mówię, że nie. Dobra, więc to i zwijaj tak jak ja. Zwijamy aż do wora samego, tego woka, nie? Ale staraj się trzymać się na glebie. To będzie takie proste.
Okoń nawet, tam tu okoń.
Nie, nie, zwijaj, zwijaj jeszcze aż do wora. Musimy wyjąć ten wór.
To ja będę naprężał. O, o, spierdalają.
No tak, to będą spierdalać, bo to tak.
O, tutaj.
Pod nogami masz.
No.
Weź ją nogą wepchnij.
No, spierdoliła to.
O.
Tu jest, tu jest. Dobrze, dobrze, dobrze. No musisz się wbijać. Albo wiesz co, ciągnij na brzeg. Ciągnij się na brzeg. To nie, w tamtą stronę.
Cześć. Bo nie mogę wyjść.
Czekaj, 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 Michał, bo tu ramy.
I się mów władowałem.
Łap siatę. Aha, nie można. No dobra.
Nie ciągniemy z dwa trzy razy.
Obkręć siatę taką. Daj, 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 daj. No i tak ją weź, tak ją weź. Tak, tak, tak ją.
Aha, tak.
Wiesz, to nie będzie takie... To jest ten łańcuch.
O, sandacze. Masz, masz.
Dobra, i teraz by trzeba było do czystej wody od razu. Jeden by musiał ten, ja to będę trzymał. Kasar.
Kurwa, ciężko,
Dobra.
I do czystej wody.
ciężko wyjść. Ja mogę położyć chyba, nie? I też podbierak wezmę.
Tak, pomagaj, no, albo pomagaj Rafałowi.
No.
Lubię jak ładnie. Kurde, jest to wodę.
No dawaj, dawaj. No i dobra.
O.
Ale ciężko.
Amury. Amurki.
Kurwa, jest tej ryby, co? To co, wyciągamy?
Jeszcze mamy parę sztuk. Dobra, wywieziemy to, pojadą i zrobimy.
Tak, tak, tak.
Na razie chuj zostały tam pięć sztuk.
To co z nimi?
No i nie weźmiemy. Aha.
To nie? To nie wiem, chyba lepiej teraz ściągać to, nie?
No to ściągajcie, ja nie, bo ja tu zostanę, czy we dwóch pojedziecie, nie?
Tak, znaczy w trzech, bo to do noszenia. A nie, w dwóch, Michał, obskoczymy.
Tak.
A my ściągamy to.
Ale dobra, ale co?
A my tu światło.
Wjakujemy ryby do kuwet na sucho, jedziemy tam do basenu wpuszczać. I jeszcze dwa zaciągi będą.
Dobra, to co? Ściągamy te gumiole.
Ściągamy.
No dobra, pierwszy kurs, zobaczymy jak to tam wie.
O, to pyga.
Dobra, dobra. Tu przykrywki są do tych.
Trzymaj, ładuj tam do tamtego.
Te są mocne kuwety, nie?
Przenosimy do basenu. Pojedynczo czy razem niesiemy?
Dawaj, dawaj.
Czy razem?
Razem. Tu trzeba przechylić to, nie?
Wydaje się, że niedużo ryb w kuwecie, ale ciężkie, nie?
Postawimy na krawędzi.
Rzucamy pojedynczo czy rzucamy?
Lub...
O. Dobra, jeszcze jeden duży. Teraz. Ale musimy go razem wziąć, bo to za ciężkie. Sam nie dam rady dowieść. Aj, musisz po...
Czekaj, Michał. Na dwóch, na dwóch, szkoda sił.
Czekaj, czekaj, bo coś się wyślizgnie.
Żeby nie pękła. To już trzasła.
No to już się...
No do wody ją, do wody całkiem. O, żeby nie pękła. Nie?
No, pływają, nawet te okonki małe.
Patrz, nawet sandaczyki, okon.
Tołpygi, amury i karpie.
Rozpióry.
I, i drobne sandaczyki i okonki nawet się trafiły, gdzie okonkami nie było zarybiane.
Tak kurwa mniej, wiesz? Tam jakby się kurwa spierdoliły te.
Zaciągaliście drugi raz? Nie, nie.
Nie, nie. Nie, bo akurat woda się trochę, wiesz, sklarowała, nie?
No, no, bieramy z tego basenu, wybieramy resztę, tak?
Znaczy nie, dawaj ciągniemy, bo tu dużo nie zostało. No co, będziesz jechał z jedną skrzynką?
Tu?
No.
Nie,
No, ciągniemy normalnie, tylko trzeba jakoś ten, inaczej to rozplanować.
poczekajcie, poczekajcie, chwilkę.
Jeden będzie ładował kasarkiem, drugi będzie stał gdzieś tu na środku, a tu będzie trzeci odbierał.
Kasarki tu od razu przygotowałem. A, palety fajnie wrzuciliście.
Jednym kasarkiem, tak wiesz, jeden drugiemu będzie podawał, żeby nie latać, kurwa.
Mhm.
Musimy, żeby nam się nie ten, nie przekręciła.
Co od nowa, tak jak wtedy, tak?
No.
Czyli co my gdzie mamy iść?
O, tak dobrze jest, no.
My gdzie mamy iść?
Idziemy tam.
A my?
A wy, to będziecie czekać, aż my podciągniemy.
O, ale wyszedł duży. Chwycić go trzeba, bo w muł wszedł. Dobra, odpłynie zaraz.
Dobra, czekaj, wiesz co? Opuszczę mi siatki trochę.
Kładziemy? Czy rozwinąć?
Tak, rozwijam. Ja myślę, że się. No tam będzie trzeba płynąć jeszcze.
To idziemy do przodu?
Tak, idziemy. Staraj się tak, żeby zawsze jak najmniej siadło.
O kurde, to jak ciężko się zrobiło od razu.
Ciężko.
A nie, bo to się zaczepiło chyba coś.
Dobra, dobra. Ciągnijcie, ciągnijcie. No to żeby nie, nie za łańcuch nie ciągnij, ty nie ciągnij za łańcuch, niech oni ciągną. Dawaj, dawaj, ciągnijcie, ostro.
Palety.
Jeszcze, jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj. Ciągnijcie, ciągnijcie. W basenie stoi, kurwa.
Pierdolisz. Trening dam.
Kurde.
Nie, no, nie wyciągnij siatki.
To jeszcze gorzej, nie?
Dzięki.
Lin, ale ładnie.
Chodź, tylko weźmiemy.
No, weź z przodu?
Uważaj, bo to jest pęknięte.
Dobra. Później, później poukładamy te skrzynki tak, jak żeby było dobrze. Dobra. Lecimy z drugą partią ryb.
Tu uważaj, nie?
Co do drugiego basenu, tak?
Do drugiego teraz. Tu trochę jest muł. No dobra.
Co wrzucamy, czy pojedynczo?
Tak. Nie, powoli.
O, jak nie trzeba tego mułu całego, to lepiej nie. No, rozpłynęły się.
Możemy włożyć.
O, o, ten... O, te tołpygi są dosyć spore.
Dobra, postaw tu siatę, weź te ryby.
Michał, daj Michałowi podbierak, niech on tam może wyjmie.
Daj drugi kasany.
A, to może je puścić,
Łap, łap.
Tu są ryby.
puścić. Puścić je może. Albo weź do basenu je.
To co, czy przenieść? Do basenu je zaniosę szybko, to ładne ryby są sporo.
O tak, weź, żeby podbierał.
Amurki. O, tutaj karpik. O, o, ale się zmęczyłem. Tołpyga. Tołpyga.
Ale oponie jest.
Jest tych rybek. No jest dużo.
No tak się bałeś?
O, dobra, najebane.
Tak, tak, tak. Tak. Fajne są. Krążka do góry wychodzi, a też tu jest muł, nie?
O, ładne te amury.
Dobra, już na sam koniec.
Ale w ogóle po nie poobcierane, czyściutkie, nie?
Kurwa. Dobra, Michał, znalazł skrzynkę.
No to idzie.
O, ładny karp.
Życie stracić.
Ładny kolorek ma.
No.
Dobra, czekajcie. Michał, jakbyś mógł tą kuwetę już do, do auta. Tylko zakryska. A ja tą dawałem.
Idę, złapałem po środku. Jeszcze jedna tam jest. A.
Michał, nie wiem, czy zmieścimy.
Co, wszystkie stąd?
Tak, tak.
Dawaj, to jeszcze wrzucimy. Tu jest kilka sztuk, a tam w basenie już nie ma.
Aha, rozumiem.
Kurwa, chmurki. Węgorze długie.
To już przesyp.
Dobra, nosimy ostatnią partię ryb. We dwóch niesiemy czy sam?
A dawaj we dwóch.
We dwóch, bo już mniej siły, żeby się nie przeźwignąć przypadkiem.
A, mało, mało.
Okonek jeszcze został.
Uważaj, pęknięta.
No, no.
Poszedł. Do drugiego na razie, co?
No, dobrze, tutaj tego mułu tak dużo nie ma chyba.
Nie ma. Upadków nie ma. Pięknie. Aż.
Dobra, to był tr- ostatni transport ryb. Zobaczcie, ile ryb udało nam się odłowić. Jeden basen i tutaj w drugim basenie. O. I tak to strasznie wyglądało ogólnie. Wydawać by się mogło, że ryby tak się taplały w mule. Ale zobaczcie, nie ma żadnych strat. Wszystkie rybki praktycznie przetrwały tą akcję i są w bardzo dobrej kondycji nadal.
Bardzo ładnie. Jesteśmy już po robocie. Pierwszy raz brałem udział w takim przedsięwzięciu i muszę przyznać, że to bardzo ciężka robota. Gdybym miał się zajmować na co dzień takim czymś, to nie wiem, czy długo bym wytrzymał. Ale była to też bardzo fajna przygoda, ciekawe doświadczenie. A jak Wam również się podobał filmik z takiej akcji, dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, bo następny filmik na pewno będzie z łowienia na wędkę. Myślę, że w dalszym ciągu będą to szczupaki, które ostatnio łowię. I co, do zobaczenia w kolejnym filmiku już niedługo i pozdrawiam Was.